Tegoroczna Eurowizja wzbudziła mnóstwo kontrowersji. Uwagę fanów zwróciło kilka aspektów, a jednym z nich był mocny występ reprezentacji Irlandii. Ten nie spodobał się wierzącej części publiczności. Swoje zdanie na temat takich muzyków ma również aktor Piotr Mróz. W ostrych słowach skomentował występ Bambie Thug. Piotr Mróz to w ostatnich latach jeden z popularniejszych aktorów telewizyjnych. Popularność zyskał głównie dzięki serialowi Policjantki i policjanci oraz Gliniarze. Od niedawna występuje również w Pierwszej Miłości. Artysta nie ukrywa, że jest mocno wierzący, co pokazuje na każdym możliwym kroku. Często na jego social mediach można zobaczyć zdjęcia z różańcem czy krzyżykiem na szyi. Eurowizja dwa tysiące dwadzieścia cztery wzbudziła mnóstwo emocji. To pierwszy taki konkurs od dawna, choć zwycięzca Eurowizji jest znany od kilku tygodni, to emocje na temat całej imprezy do dziś nie opadły. W końcu po raz pierwszy wykluczono jednego z uczestników, który miał uderzy fotografkę, a do imprezy dopuszczono Izrael, który zaatakował niedawno strefę Gazy. Sporo kontrowersji wzbudził natomiast reprezentantka Irlandii, Bambie Thug. Jej występ był pełny szatańskiej symboliki, a wokalistka wraz z partnerującym tancerzem byli ucharakteryzowani na demony. To nie spodobało się wielu fanom, którzy tłumnie wyrazili się negatywnie na temat tego występu. Piotr Mróz ostro o Bambie Thug. To jest obrzydliwe, choć występ Irlandii spodobał się jurorom, a także widzom na całym świecie, to część fanów, która mocno związana jest z religią, bardzo krytycznie wypowiedziała się na temat tego występu. Ostatecznie Irlandczycy zajęli szóste miejsce w konkursie. Na temat stagingu Bambie Thug postanowił wypowiedzieć się aktor Piotr Mróz. W jego ocenie takie występy są niebezpieczne i nie powinno się promować takich twórców. Zaznaczył, że nie oglądał tegorocznej Eurowizji, ale sporo czytał na temat tego kontrowersyjnego występu.
Według Mroza w takich przypadkach nie można być tolerancyjnym, no kosmitka, takich ludzi trzeba odsuwać. Nie możemy być tolerancyjni. Otwierający nawias kwadratowy wielokropek zamykający nawias kwadratowy. To jest złe, to jest brzydkie, obrzydliwe wręcz i z tym trzeba walczyć. Tego nie można promować, z tym trzeba walczyć, powiedział w wywiadzie z Kozaczkiem Piotr Mróz.